Cześć, witajcie na kanale Słodko Słodka. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania kanału oczywiście. Dzisiaj ciasto, które idealnie wpasowało się w moje smaki. Jeżeli lubicie ciasta z kokosem, to będzie również idealny przepis dla Was. Dzieci również pokochają ten smak. Czekoladowa babeczka Bounty jest prosta i wyjątkowo smaczna. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, do jakiego miasta dotarła moja babeczka. Ja pozdrawiam Was serdecznie z Grudziądza i życzę Wam udanych wypieków. Potrzebne składniki: nadzienie kokosowe: siedemdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki trzydzieści procent, jedno białko, sto dwadzieścia gramów wiórek kokosowych, sto gramów cukru pudru, dwadzieścia gramów budyniu waniliowego, ciasto, trzy jajka plus jedno żółtko od nadzienia kokosowego, jedna szczypta soli, sto pięćdziesiąt gramów cukru, jedno opakowanie cukru waniliowego, dwieście dziesięć gramów mąki pszennej tortowej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwadzieścia gramów kakao, sto mililitrów mleka oraz sto mililitrów oleju. Zaczynam od przygotowania nadzienia kokosowego. Schłodzoną kremówkę zacznij ubijać. W trakcie ubijania wsyp cukier puder, dodaj białko, wsyp proszek budyniowy, wsyp wiórki kokosowe, całość wymieszaj dokładnie łopatką silikonową.
Następnie przechodzę do ciasta. Białka jajek zacznij ubijać ze szczyptą soli, gdy się spienią, wsyp cukier waniliowy. Następnie na dwa trzy razy cukier. Masa zgęstnieje, wrzuć żółtka. Wymieszaj na małych obrotach miksera. Do miski przesiej przez sitko mąkę z proszkiem do pieczenia i kakao. Całość ponownie dokładnie wymieszaj na niskich obrotach miksera tylko do połączenia. Wlej cienką stróżką mleko, olej, wymieszaj ponownie na najniższych obrotach miksera. Keksówkę wyłóż papierem do pieczenia. Wylej część ciasta ciemnego, tak żebyś zakryła spód blaszki. Łyżką w rzędzie wyłóż nadzienie kokosowe, łyżka za łyżką. Całość zalej pozostałym ciastem ciemnym i wyrównaj łopatką silikonową wierzch ciasta.
Tak przygotowane ciasto wstaw do nagrzanego piekarnika na pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Piecz w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza bez termoobiegu na funkcji góra-dół, do suchego patyczka. Ciepłą babeczkę pozostaw na blacie do wystygnięcia. Przed podaniem posyp cukrem pudrem lub możesz przygotować ulubioną polewę czekoladową. Na parze roztop sto pięćdziesiąt gramów czekolady mlecznej z pięcioma łyżkami śmietanki kremówki. Polej babeczkę z wierzchu i po bokach, następnie obsyp wiórkami kokosowymi.